Ej, bo jest taka sprawa, zobaczyłam dzisiaj ten komentarz od jednej z moich obserwatorek, no i wiecie, no ja nie jestem w stanie jeździć do wszystkich, bo nie starczyło mi ani czasu, ani pieniędzy na paliwo, ale tak się składa, że dzisiaj mam jakąś taką wyjątkową ochotę właśnie na lemoniadę, także co? Chyba jedziemy. Oczywiście nie mogę przyjść bez prezentów, także pokażę Wam, co tutaj mam dla dziewczyn. Starałam się brać rzeczy, które mam dwa razy, żeby po prostu każda z nich miała mniej więcej to samo. Na starcie wlatują takie olejki od Only Bio, one są z brokatem. Nie wiem dokładnie, ile dziewczyny mają lat, dlatego wybierałam takie rzeczy, które będą raczej w porządku na każdy wiek. Dwa kremy od Fluffa. Osobiście uwielbiam Fluffa, bo serio nie ma kosmetyków z ładniejszymi zapachami niż właśnie te od Fluffa. Jak już mowa o zapachach, to mam jeszcze takie perfumy od Vibe Perfumy, dwa tusze do rzęs od Lovely i od Lovely mam jeszcze takie fajne dwie gąbeczki w kształcie makaroników. Musimy się troszeczkę pośpieszyć, bo niby ma być jakaś giga wielka burza, także żeby paczka dojechała na czas i żebym zdążyła napić się lemoniady, musimy wyjechać już teraz. Powinniśmy być za jakieś 20 minut, ale no jest mega beznadziejna pogoda i wydaje mi się, że zaraz będzie lało, także trzymajmy kciuki, żeby dziewczyny w ogóle jeszcze tam były. Słuchajcie, mamy to, dostałam lemoniadkę, czyli sukces i nawet dostałam prezent, także dziękuję dziewczyny i chłopaki w sumie też, bardzo smaczna lemoniadka.